Dzień dobry, Anna Więckiewicz, witam i zapraszam na serwis informacyjny. W dzisiejszym wydaniu między innymi Dzień Białej Laski, jubileusz przedszkola Tęczą Malowane, dziesięciolecie współpracy polsko-chińskiej. Z okazji Dnia Białej Laski, święta osób niewidomych i niedowidzących, w starogardzkiej restauracji Kociewianka odbyło się spotkanie, które było okazją do życzeń i podsumowań. piętnastego października najlepsze życzenia członkom Koła Powiatowego Polskiego Związku Niewidomych w Starogardzie Gdańskim złożył zastępca prezydenta do spraw techniczno-inwestycyjnych Tadeusz Błęcki. Miejskie Przedszkole Publiczne numer cztery Tęczą Malowane obchodzi w tym roku swoje pięćdziesięciolecie. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym szeroko otwarte zostały drzwi przedszkola, aby powitać pierwszych przedszkolaków. Od tej pory codziennie historię tego miejsca tworzą ludzie, pokolenia dzieci i rodziców, pedagogów i pracowników obsługi, którzy służą dzieciom swoimi umiejętnościami, entuzjazmem i sercem. Zebranych na wydarzeniu przywitała dyrektor przedszkola Magdalena Mandziara, a także Alicja Prokopów, pełniąca funkcję dyrektora w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Na jubileuszowe obchody licznie przybyli goście oraz przedstawiciele władz miasta.
Przez te pięćdziesiąt lat pracowali, ale także i dzieci, które to przedszkole opuściły. Starałem się z panią naczelnik policzyć, ile tych dzieci było przez te wszystkie pięćdziesiąt lat i możemy śmiało powiedzieć, że było ich ponad sześć tysięcy. Część z tych dzieci już ma swoje rodziny, część jest dziadkami, wykonuje różne zawody i na pewno część też pod-, podjęło pracę jako wychowawcy w przedszkolach czy w sz-, w szkołach. Chciałbym też powiedzieć Wam tutaj też do drogich dzieci, ten okres przedszkolny, można powiedzieć, w okresie wychowawczym jest taki jakby nas, nasz najkrótszy, bo on zaledwie trwa trzy lata, cztery lata, ale czym starsi jesteśmy, tym bardziej byśmy chcieli do tego okresu wrócić i przy-, i przypomnieć sobie, jak to było w tym przedszkolu, jak tu byliśmy my.
Mama pomaga ubierać się, do przedszkola prowadzi mnie. Ja chodzę tam co dzień, obiadek dobry jem, a po spacerze w sali wesoło bawię się. Kolegów dobrych mam, nie jestem nigdy sam, przedszkole domem drugim jest.
W tym roku świętujemy jubileusz dziesięciolecia nawiązania współpracy polsko-chińskiej oraz podpisania porozumienia partnerstwa naszych miast. Z tej okazji jedenastego października Starogard Gdański odwiedziła delegacja z Foshan. Goście przybyli najpierw do Urzędu Miasta, gdzie mieli okazję porozmawiać z władzami Starogardu, obejrzeć filmy o mieście oraz zaprezentować materiał o Foshan.
Goście podkreślali, że Starogard bardzo im się podoba. Szczególną uwagę zwrócili na otaczającą nas naturę, dużą ilość drzew i roślin, którymi oni nie mogą się nacieszyć na co dzień. Z okazji dziesięciolecia partnerstwa władze miasta wspólnie z naszymi gośćmi posadziły drzewo w parku miejskim.
Pan Przewodniczący, w imieniu naszej delegacji bardzo się cieszy z naszej wizyty w, w pięknym Starogardzie Gdańskim i życzymy przyjaźni trwałej, tak jak to drzewo, co dzisiaj sadziliśmy, e, będzie rosło coraz bardziej, coraz bardziej. I życzymy wszystkim mieszkańcom e, Starogardu szczęśliwego życia, zdrowia, wszystkiego najlepszego.
Ten wyjątkowy moment zakończył wizytę delegacji w Starogardzie Gdańskim. Na ścianie kolejnego bloku na osiedlu Kopernika w Starogardzie Gdańskim zagościł nowy, barwny mural. Oficjalnie odsłonięty został dziesiątego października.
Z misją i przesłaniem dla nas dorosłych. Szanowni Państwo, serdecznie witam na takim symbolicznym odsłonięciu muralu autorstwa Magdaleny Haras, Adama Haras oraz pana Józefa Olszynki, który doskonale wpisuje się w ogólnopolską kampanię Dzieciństwo bez przemocy, której inauguracja była dwa dni temu. Dajemy dzieciom moc, dajemy dzieciom siłę przez to, że my dorośli jesteśmy uważni na wasze potrzeby, że dbamy o wasze bezpieczeństwo, nie tylko w domu, ale też w miejscach, w których codziennie spędzacie dużo czasu, w szkole, przedszkolu, na zajęciach pozalekcyjnych. Ale ta kampania i to przesłanie widniejące na tym muralu to też słowa skierowane do każdego z nas, mieszkańca Starogardu, mieszkańca powiatu starogardzkiego, do mieszkańców w całej Polsce, do wszystkich dorosłych, żeby robili wszystko, żeby każde dziecko miało zapewnione prawo do bezpiecznego i szczęśliwego dzieciństwa.
Obraz wpisuje się w ogólnopolską kampanię społeczną Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę – Dzieciństwo bez przemocy. Kampania wystartowała ósmego października. Jej lokalnym koordynatorem jest Centrum Pomocy Dzieciom. Autorką projektu muralu jest Magdalena Haras. Wykonawcami trio o znanym już w Starogardzie pseudonimie H dwa O, czyli Magdalena Haras, Adam Jakub Haras i Józef Olszynka. Do jego powstania przyczynili się Roma Kamrowska, Polfarma, Nowa Budownictwo i R Z Budownictwo. Podziękowania otrzymała również Spółdzielnia Mieszkaniowa Kociewie za udostępnienie powierzchni do wykonania obrazu. W drugiej części serwisu Światowy Dzień Zdrowia Psychicznego, przegląd artystyczny Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów, Noc Bibliotek w Starogardzie.
Światowy Dzień Zdrowia Psychicznego obchodzony jest co roku dziesiątego października. Uczyń zdrowie i dobre samopoczucie psychiczne wszystkich globalnym priorytetem to tegoroczne hasło. Uczniowie Publicznej Szkoły Podstawowej numer jeden przygotowali z tej okazji wystawę prac plastycznych pod tytułem Co wspiera zdrowie psychiczne oczami dziecka, którą obejrzał prezydent miasta Janusz Stankowiak. Dzieci zaprosiły go też do kawiarenki, która była tego dnia miejscem spotkań i okazją do dyskusji na temat zdrowia psychicznego w ogóle, tego jak powinniśmy o nie dbać, jak ważne jest rozmawianie o problemach i szukanie pomocy, gdy jest taka potrzeba.
Szanujmy wspomnienia, smakujmy ich treść, nauczmy się je cenić. Szanujmy wspomnienia, bo warto coś mieć, gdy zbliży się nasz sen.
Świat to my, my dzieci Jego. To my piękniejsze tworzymy dni, wszystko dla Niego. Niech ta piosenka stale łączy nas, gdy usłyszycie tej melodii ton.
Kwiaty polskie, chociaż tyle w świecie miast, kawiarenki, Mamma Mia. Te i wiele innych przebojów usłyszeliśmy dwunastego października podczas dwudziestego siódmego Powiatowego Przeglądu Twórczości Artystycznej Spotkajmy się, zorganizowanego przez Starogardzki Oddział Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów. Zgromadzonych przywitali przewodnicząca oddziału Danuta Słomińska i jej zastępca Józef Gerik. Poza występami na scenie podziwiać można było też pracę indywidu- indywidualnych wystawców, którzy własnoręcznie wykonali prawdziwe dzieła. jedenastego października Miejska Biblioteka Publiczna imienia księdza Bernarda Sychty w Starogardzie zorganizowała kilka ciekawych wydarzeń z okazji Nocy Bibliotek. Licznie przybyli czytelnicy wzięli udział w spotkaniu autorskim z pisarką Anną Sakowicz, która opowiadała o swojej twórczości, często dotykającej trudnych tematów społecznych. Oprócz licznych ciekawych spotkań, w wypożyczalni dla dorosłych można było wybrać sobie książkę do domowej biblioteczki w akcji Książkobranie oraz uczestniczyć w warsztatach makramy. Dostępne były także planszówki, budowle z Lego oraz zabawa z robotami.
Przedszkole Tęczą Malowane wzięło udział w ogólnopolskim prozdrowotnym programie Przedszkole bez owsików kropka p l pod patronatem Kuratorium Oświaty w Gdańsku Polskiego Towarzystwa Oświaty Zdrowotnej oraz miesięcznika Bliżej Przedszkola, którego inicjatorem jest Polpharma. W ramach programu podopieczni przedszkola biorą udział w zajęciach edukacyjnych, które w ciekawy i zrozumiały sposób pokazują, jak ważne jest dbanie o czyste ręce w kontekście naszego zdrowia.
Jako Polpharma dbamy o zdrowie Polaków każdego dnia. Dziś podejmujemy wyzwanie, aby zadbać o zdrowie tych najmłodszych. I właśnie dlatego powstał program edukacyjny Przedszkola bez owsików.
Nasze dzieci wspaniale bawiły się, uczestnicząc w tej akcji. Wiedzą dzisiaj dużo więcej niż wiedziały dotychczas na temat zdrowia i zdrowego trybu życia. Wiemy dokładnie już, dlaczego należy myć ręce, wiemy dokładnie, czym są owsiki i nie mamy problemu, żeby się z tym tematem zmierzyć.
Nauczyciele otrzymali bardzo ciekawy zestaw pomocy dydaktycznych, które pomogły nam w atrakcyjny dla dzieci sposób przeprowadzić zajęcia. Były pieczątki, rozmowy, praktyczna nauka mycia rąk. Rodzice otrzymali również ciekawe broszurki edukacyjne. Także uważam, że program naprawdę przerósł nasze oczekiwania.
Naszym celem jest pokazanie, że owsiki to nic strasznego i tak naprawdę mogą przydarzyć się każdemu. Na szczęście są łatwo dostępne i skuteczne sposoby, aby sobie z nimi poradzić. Są też sposoby, aby im przeciwdziałać. I właśnie na tym skupiamy się podczas warsztatów prowadzonych w ramach programu Przedszkola bez owsików.
Głównym celem działań profilaktycznych w naszym przedszkolu jest polityka zdrowotna na rzecz dzieci. Jesteśmy szczęśliwi, że mogliśmy uczestniczyć w kampanii Przedszkola bez owsików, która dała nam tutaj dużo możliwości. Zachęcamy wszystkich serdecznie, żeby uczestniczyli również w tej akcji, ponieważ jest ona, uważam, priorytetowa w działaniach profilaktyczno-wychowawczych każdego przedszkola.
Edukujemy dzieci, w jaki sposób dbać o higienę rąk, a dla rodziców przygotowaliśmy szereg materiałów edukacyjnych, które w razie potrzeby wesprą ich w działaniu. Dlatego już dziś zgłoś przedszkole do programu. Wejdź na przedszkola bez owsików kropka p l i wypełnij krótki formularz.
Trwa nabór delegatów szkół do Młodzieżowej Rady Miasta Starogard Gdański szóstej kadencji. Zgłoszenie delegata do Rady oraz podpisane przez niego oświadczenie o wyrażeniu zgody na przetwarzanie danych osobowych powinno zostać dostarczone przez przedstawiciela samorządu uczniowskiego do Centrum Organizacji Pozarządowych ulica Mickiewicza jeden do dnia dwudziestego drugiego października. Wszystkie pytania, zastrzeżenia prosimy kierować bezpośrednio pod widoczny na ekranie numer telefonu.
W Starogardzie Gdańskim trwają właśnie nabory do Młodzieżowej Rady Miasta Starogard Gdański. Młodzieżowa Rada Miasta to tak dosyć ciekawy organ współpracujący z samorządem, głównie z prezydentem miasta, i składa się z uczniów szkół podstawowych i ponadpodstawowych Starogardu Gdańskiego. Młodzieżowa Rada Miasta nie ma określonej liczby radnych, bo zależy to od ilości uczniów we wszystkich szkołach w Starogardzie. Jednak zasada jest taka, że na sto pięćdziesiąt uczniów w danej szkole przypada jeden mandat. Chciałabym w tym miejscu zachęcić wszystkich uczniów, którzy mają chęć działać w Starogardzie. Pragnę zachęcić także wszystkich nauczycieli, którzy chcieliby swoich uczniów wesprzeć w takim działaniu, aby namówić ich do startowania do Młodzieżowej Rady Miasta. Szkoła ma możliwość przeprowadzenia wyborów do Młodzieżowej Rady, ale nie ma takiego obowiązku. Mogą samorządy uczniowskie delegować radnych Młodzieżowej Rady Miasta w sposób przez siebie wybrany i w ten sposób każda szkoła będzie miała możliwość stworzenia takiej swojej delegacji tutaj w strukturach Młodzieżowej Rady Miasta. Młodzieżowa Rada Miasta to w mojej ocenie taki inkubator obywatelskości. Zachęcam więc wszystkich uczniów i nauczycieli do tego, aby w tym działaniu wzięli udział.
Tradycyjnie w październiku odbędzie się wernisaż wystawy Sztuki Polskiej. Tym razem miłośnicy malarstwa będą mieli okazję zobaczyć obszerną kolekcję prac profesora Władysława Jackiewicza, który zaliczany jest do grona najwybitniejszych twórców polskiego malarstwa współczesnego. Wystawa w Galerii A imienia Michała Faryseja jest pierwszą okazją do pokazania dorobku artysty w Starogardzie, z którym całe życie łączyły go silne więzi rodzinne. Wernisaż odbędzie się osiemnastego października o osiemnastej w Galerii A. Wystawa czynna do szóstego grudnia.
W Nowym Jorku, Brukseli, Londynie, że nie padłam na twarz z zachwytu.
szóstego listopada w sali Sokół odbędzie się trzydziesta pierwsza Noc Bardów imienia Ryszarda Rybelki. Starogardzkie Centrum Kultury do czwartego listopada przyjmuje zgłoszenia chętnych artystów i zespołów, którzy w tym roku zaprezentują na scenie kina Sokół dwa utwory z gatunku poezji śpiewanej i piosenki autorskiej. Zgłoszenie prosimy wysyłać na adres e-mail widoczny na ekranie. Otrzymane zgłoszenie potwierdzone zostanie mailem zwrotnym. Starogardzkie Centrum Kultury przyjmuje zgłoszenia na stoiska handlowe na jarmark świąteczny w Starogardzie Gdańskim, który odbędzie się ósmego grudnia na rynku miejskim. S C K oferuje możliwość wynajęcia stoiska handlowego, gdzie będzie można sprzedawać świąteczne specjały, rękodzieło, ozdoby i inne wyjątkowe produkty okolicznościowe. Stoiska są odpłatne. Szczegółowe informacje oraz zapisy u organizatora. Ośrodek Sportu i Rekreacji w ramach akcji Różowy Październik planuje wesprzeć kobiety walczące z rakiem piersi i zaprasza dwudziestego października o dziewiątej na wspólny marsz Nordic Walking. Start na Stadionie Miejskim, dystans około dziesięć kilometrów, udział bezpłatny. Marsz odbędzie się przy udziale minimum pięciu osób. Zapisy u organizatora. Scena O D K razem z artystami Teatru Kuźnia Bracka zapraszają na koncert z okazji dwudziestych drugich urodzin teatru. Odbędzie się osiemnastego października o godzinie dziewiętnastej, ulica Reymonta jeden, wstęp bezpłatny. Ponadto informujemy, że w siedzibie Osiedlowego Domu Kultury przy Alei Wojska Polskiego szesnaście trzydziestego października odbędzie się seans relaksacyjny pod nazwą Dotyk Misami. To wyjątkowe spotkanie z wysokimi wibracjami mis tybetańskich i innych instrumentów. Cena udziału pięćdziesiąt złotych. Pierwsza grupa godzina siedemnasta trzydzieści, druga grupa dziewiętnasta trzydzieści. Zapisy u organizatora.
Niestety po zaciętej grze kociewskie Diabły przegrywają dwa ostatnie spotkania. W minioną środę z młodzieżówką Trefla Sopot wynikiem osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt dwa, a w niedzielę z miastem Szkła Krosno wynikiem osiemdziesiąt siedem siedemdziesiąt cztery. Kolejne spotkanie nasi koszykarze rozegrają już tę sobotę na swoim parkiecie o godzinie piętnastej. S K S Fulimpex Starogard Gdański kontra Enea Basket Poznań. W sobotę dwunastego października klub piłkarski Starogard Gdański dopisuje kolejne trzy punkty ligowe, wygrywając z Aniołami Garczegorze wynikiem cztery jeden. Bramki dla naszego zespołu zdobyli Oliwier Maczkowski, Marcin Szymanek, Karol Zieliński i Mateusz Wołoszyn. Kolejne spotkanie rozegramy w sobotę na wyjeździe z drużyną Gryf Wejherowo.
W sobotę dwunastego października dwudziestu dwóch zawodników BioFit Bonus Karate Team brało udział w Yamabushi Cup w świecie. W zawodach wzięło udział prawie pół tysiąca zawodników z czterdziestu sześciu klubów. Starogardzianie spisali się bardzo dobrze, zdobywając piętnaście medali, cztery złote, pięć srebrnych i sześć brązowych, co uplasowało nas na piątym miejscu w klasyfikacji ogólnej. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.